Dominik Grudziński, no, który daje upust swoim emocjom, ale nie ma się co dziwić, bo to był kapitalny sezon dla was i też z waszego obozu po tym ostatnim gwizdku dało się słyszeć, panowie, to był dobry sezon i zapamiętajcie to. No ale chyba najbardziej boli to, że no, ten mecz był do wyciągnięcia.
Duży niedosyt, duży niedosyt po tym sezonie. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy w pierwszej rundzie playoff. W drugiej troszeczkę odpuściliśmy. Wilki były o wiele lepsze od nas. Teraz mieliśmy pokazać, na co nas stać i pokazać przede wszystkim, że nie jesteśmy przypadkiem w tym meczu o brąz. Nie udało się, to są szczegóły tak naprawdę z zespołem takim jak Wrocław. No, każdy powinien zagrać na 100%, na 100%. Nie wiem, czy każdy te dzisiaj 100% dał.
No ty dałeś chyba 110%, bo wszedłeś i faktycznie no dałeś to coś ekstra, ale w takich meczach właśnie tak bywa, że jest jeden zawodnik, któremu może nie iść przez dużą część sezonu, wchodzi i odpala. Takie są właśnie mecze o medal.
Odnośnie mnie, no ja zawsze gram na 100%, chcę dać jak najwięcej drużynie, przede wszystkim gram dla swojego klubu. Chciałem spełnić swoje marzenie, przywieźć medal do Stargardu. Miało być to dla was, dla Stargardu niestety nie udało się. Co mogę więcej powiedzieć? Gratulacje dla Śląska, grali dzisiaj świetną koszykówkę. My zresztą też, ale jednak jest ta różnica 2 punktów, tak naprawdę 8 i to my dzisiaj wracamy na tarczy do domu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wracamy do was, panowie.